Tam właśnie jest pomost, na którym snurkowaliśmy przed chwilą. Oglądaliśmy przepiękną rafę koralową. Jesteśmy w Egipcie. Jest naprawdę niesamowicie. No jest szósta rano. Wiecie, dzisiaj chcę taki krótki filmik nagrać, żeby zapytać Ciebie, jak mają się Twoje marzenia. Widzisz, w moim życiu nie zawsze tak było, że byliśmy na wspaniałych wakacjach, czy że wstawałem codziennie rano, bo nie mogłem się doczekać, kiedy po prostu zrobię kolejną jakąś wspaniałą rzecz w moim życiu, spełnię kolejne moje marzenie. Ja nie miałem marzeń. Podążałem w moim życiu gdzieś tam za jakimiś celami, ale to były takie cele, które ja nazywam dzisiaj bieżączką, tak? Czyli po prostu przeżycie. Nie życie, ale przeżycie. Bo nie miałem tych celów, nie miałem tych marzeń. Wydawało mi się, że życie polega na tym, aby po prostu je przeżyć. Idziesz do pracy, żeby zarobić pieniądze na opłatę rachunków. Bierzesz ślub, żeby założyć rodzinę, mieć dzieci. No i życie jakoś tam się toczy, tak? Jesz, no po to, żeby nie być głodnym, żeby przetrwać, bo jak nie będziesz jeść, no to umrzesz z głodu, tak? Ale nie rozumiałem kompletnie, nie wiem, czytałeś ksią- czytać książki? Gdzie tam? Ja w ogóle nie czytałem książek. Przecież książki to skończyła się szkoła, nauka się skończyła, jak skończyłem szkołę. Kompletnie, zupełnie miałem inne wyobrażenie na temat właśnie życia, a marzenia to już w ogóle były schowane daleko gdzieś tam w plecaku, bo to marzenia to dla dzieci. Ale kiedy zacząłem rozwijać się, zrozumiałem, że życie nie polega na przeżyciu. Życie polega na tym, żeby czerpać z niego naprawdę wiele. I życie ma bardzo dużo tobie do zaoferowania. I w dwa tysiące trzynastym roku stworzyłem dla siebie taki kurs osiągania celów i marzeń. Za-, zacząłem od tego, że rozrysowałem sobie plan na moje życie, każdą sferę mojego życia. Zobaczyłem, e, gdzie jestem w każdej sferze mojego życia, aby, e, zrozumieć, e, co tak naprawdę osiągnąłem do tej pory i gdzie zmierzam w tej sferze życia. Czy to dotyczy mojego małżeństwa, musiałem zweryfikować moje małżeństwo, jaki mam plan na moje małżeństwo. Musiałem zweryfikować moje rodzicielstwo, to jakim jestem tatą, zweryfikować moją sylwetkę, moje ciało, mój wygląd, moje zdrowie, moje finanse, mój biznes, do czego to zmierza i tak dalej. Kiedy to wszystko sobie podsumowałem, e, e, wyznaczyłem sobie nowe cele, nauczyłem się w ogóle, jak odkryć te marzenia, które były gdzieś tam zakurzone, leżały na półce, e, więc stworzyłem taki spo-, sposób i system na odkrycie tych marzeń, następnie na wybranie tych najważniejszych, zrobienie odpowiedniego planu działania i osiągnięcie. I co się wydarzyło w dwa tysiące trzynastym roku? Od tamtego czasu do dzisiaj, mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ponad dziewięćdziesiąt procent tych marzeń, które wtedy zapisałem, osiągnąłem.
Więc kiedy zrozumiałem kilka lat temu, jak już tych marzeń naprawdę sporo osiągnąłem, że to działa, postanowiłem podzielić się tym z innymi. I wiesz, dzisiaj moje życie naprawdę jest lepsze nawet w niektórych sferach niż marzenia, które wtedy miałem. I dzisiaj tak naprawdę chcę Tobie dać prezent. Prezent to jest mój webinar, w którym pokazuję, w jaki sposób ja osiągam marzenia. Wierzę, że to Cię bardzo zainspiruje. Jeśli jesteś osobą, która chce coś zmienić w swoim życiu, ma marzenia, chce się rozwijać, chce mieć piękne życie, chcesz może mieć wspaniałe relacje, wspaniałe małżeństwo, wspaniały związek, być cudownym rodzicem, może zmienić coś w swojej karierze, może zmienić coś w swoich finansach, może zacząć wreszcie żyć z dochodów powtarzalnych. Ja na przykład jestem tutaj i nie martwię się o to, za co będę płacił rachunki, kiedy wrócę, bo mam dochody powtarzalne, które płyną nawet jeśli zostanę tutaj na najbliższe kilka tygodni. Może to Ci się marzy, być inwestorem, mieć jakiś biznes, budować dochody powtarzalne. Może marzy Ci się, żeby mieć piękną sylwetkę, odzyskać zdrowie, może dzisiaj masz wyzwania zdrowotne, tak? A może żeby się rozwinąć jako osoba, bo dzisiaj czuję, że Twoje życie nie ma wartości, jest takie puste, przechodzi Ci przez palce, tak jak mi do dwa tysiące trzynastego roku. Może właśnie tak dzisiaj jest w Twoim życiu. Chcę Ci powiedzieć, że ten webinar jest zupełnie darmowy. Tutaj gdzieś u góry albo na dole zostawię adres do tej strony internetowej. Wejdź sobie, zostaw swoje imię, swój e-mail, otrzymasz ode mnie informację, otrzymasz ode mnie pełne nagranie tego webinaru, w którym tłumaczę, w jaki sposób tak e, osiągnąłem to, co osiągnąłem. Tłumaczę szczegóły mojego systemu na osiąganie celów, e, na, na to, żeby mieć życie, o jakim być może ty nawet jeszcze nie marzyłeś, nie marzyłaś, tak jak ja. Do dwa tysiące trzynastego roku nawet nie marzyłem, w ogóle nie marzyłem. Nie wiedziałem po prostu, że marzenia można mieć, jeszcze, że można je realizować. Przecież to tylko są takie bajki dla dzieci. Ale taka jest prawda. Można mieć wspaniałe, piękne życie, realizować cudowne marzenia w każdej sferze twojego życia. Dzisiaj nasz związek po prostu przeżywa totalny rozkwit. Mamy czwórkę dzieci. Takie rzeczy się nie zdarzają, to nie są przypadki. Mamy wspaniały biznes, mamy dochody powtarzalne, cieszymy się życiem. E, mam cudowną sylwetkę, e, wspaniałe zdrowie, nie martwię się o to zdrowie. Mam czterdzieści jeden lat dzisiaj, e, a czuję się, jakbym miał dwadzieścia pięć, bo nigdy nie byłem w takiej wspaniałej kondycji zdrowotnej. Także wszystko jest możliwe i nieważne, ile ty masz lat, nieważne też z jakiego pułapu zaczynasz, bo ja zaczynałem z wielkimi długami, zaczynałem z totalną jakby, no może nie depresją, ale taką brakiem wiary w to, że moje życie może się zmienić. Może dzisiaj właśnie też w takim miejscu ciemnym jesteś.
Ten, te informacje są na sto procent dla Ciebie. Wejdź sobie, zobacz, e, sprawdź, e, bo być może to, co tam powiem i to, co powiedzą ludzie, bo już ponad pół tysiąca osób ze mną zmieniło swoje życie, właśnie idąc tym systemem, być może to, co tam zobaczysz, będzie czymś, czego szukasz, coś, co Cię zainspiruje do tego, aby mieć życie, o jakim większość osób tylko marzy, a może nawet nie marzy, bo nigdy nie odkryło tego, że marzenia są po to, żeby je spełniać. Także ja Cię z tą myślą zostawiam, zapraszam Cię na stronę internetową, odbierz swoje materiały, bo marzenia są po to właśnie, żeby je spełniać. Nie, marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia.